Dzień dobry, kochane. Wczoraj ruszyła sprzedaż moich wieczorów z medytacją w temacie Moja relacja z pieniędzmi, na które Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam i kobiety, i mężczyzn, bo wieczory z medytacją są otwarte dla wszystkich. I od tego momentu będę do Was przychodziła z inspiracjami z moich sesji indywidualnych, z moich własnych doświadczeń, doświadczeń osób, z którymi pracuję właśnie w temacie pieniędzy. I dzisiaj pierwsza taka inspiracja. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jest dzisiaj bardzo duży wiatr. Dlaczego warto popatrzeć na pieniądze w kontekście właśnie relacji? I skąd w ogóle u mnie taki pomysł? Kiedy pracuję, teraz już pracuję indywidualnie, akurat prowadząc sesje i konsultacje wyłącznie z kobietami i pojawia się ten temat pieniędzy, to praktycznie zawsze prowadzi nas do tego, że emocje, które czujemy w przestrzeni pieniędzy, lęki, strachy, poczucie straty, e, poczucie jestem niewystarczająco dobra, żeby zarobić i wiele innych emocji i również przekonań i wyobrażeń, tak naprawdę jest pewnym przeniesieniem jakiejś ważnej relacji z naszego dzieciństwa. E, na przykład być może przy mamie bardzo często doświadczałaś niemocy, bezsilności, poczucia, że nie masz na nic wpływu i możesz zauważyć, że ten sam stan doświadczasz właśnie w przestrzeni ja i pieniądze, w przestrzeni moje zarabianie pieniędzy, moje wydawanie, moje dostawanie pieniędzy. E, no właśnie, i stąd również pierwszy proces, który nosi taką nazwę, moja relacja z pieniędzmi, uzdrawianie tego przeniesienia, tych emocji, bo zobaczcie sobie, kochani, tak naprawdę em-, pieniądze same w sobie to są, to jest tylko jakaś umowna wartość, to są jakieś papierki, to są jakieś monety. Więc teoretycznie nie powinno w nas to wzbudzać emocji, no bo zupełnie jest inaczej, kiedy na przykład, nie wiem, spotykamy jakąś osobę, która, e, nadepnie nam na odcisk, jak to się mówi, albo która przekroczy nasze granice, która nas zezłości, no to wiadomo, że to budzi w nas wiele różnych emocji. A tutaj pieniądze same w sobie nie robią nam takich rzeczy, a mimo to budzą w nas wiele lęków, wiele poczucia strat, wiele innych emocji i bazują na wielu, wielu różnych wyobrażeniach. Dlatego warto popatrzeć, to jest taki pierwszy krok do uzdrowienia naszej relacji z pieniędzmi, do uzdrowienia przestrzeni pieniędzy, na pieniądze jako na relacje, bo naprawdę kiedy uzdrowimy ten przepływ między nami, <laughs> ale dzisiaj wierzę, kochani, kiedy uzdrowimy ten przepływ między nami, to te pieniądze po prostu płyną. One po prostu płyną, my za dużo nawet nie musimy o nich myśleć, nie musimy się zastanawiać, po prostu pieniądze płyną, pojawiają się różnego rodzaju możliwości, żeby je zarobić, żeby, nie wiem, je otrzymać. Jak je wydajemy, nie buduj, nie budzi w nas to lęku, że zabraknie, lęku, że znowu nie zarobimy, że nie wiem, ktoś nam ich nie da. To po prostu płynie i to jest po prostu lekkie. Także serdecznie Was zapraszam na te wieczory z medytacją i kobiety, i mężczyzn, szczególnie, że jeszcze przez kilka dni możecie dołączyć w promocyjnej cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wszystkie informacje, tak jak zawsze, na mojej stronie kinga rozczyniala kropka p l. Do zobaczenia, kochani.